szesnaście dwu- i trzypokojowych mieszkań na wynajem o łącznej powierzchni użytkowej ponad siedemset trzydzieści metrów kwadratowych powstaje przy ulicy Westerplatte w Koninie. Obiekt buduje Miejskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego. Budynek będzie miał trzy kondygnacje, wewnętrzny parking dla jego mieszkańców i plac zabaw. W uroczystości wmurowania aktu erekcyjnego wzięli udział przedstawiciele samorządu, inwestora i wykonawcy. Wiceprezydent Konina Witold Nowak podkreślił, że to ważna inwestycja dla tej części miasta, która z każdym rokiem staje się coraz bardziej atrakcyjna.
Cieszymy się, bo rzeczywiście od kilku lat tempo inwestycji związanych z budownictwem mieszkaniowym w naszym mieście wzrosło. Mam nadzieję, że pewien kryzys na rynku związany i z cenami, i w ogóle z zamieszaniem gospodarczym tego nie spowolni. Cieszymy się, że budynek powstaje na Starówce, w miejscu takim, gdzie powinien powstać budynek, bo rzeczywiście ta plomba, to miejsce na tę plombę trochę straszyło, a ta plomba bardzo ładnie tę część miasta ożywi.
Mieszkania będą na wynajem, bez możliwości wykupu. O ich przyznaniu decydować będzie komisja mieszkaniowa z długiej listy oczekujących.
Będą to mieszkania w większości dwupokojowe, trzypokojowe, kuchnia, łazienka, przedpokój, pomieszczenia, bym powiedział, gospodarcze, ale również zabezpieczamy dla każdego mieszkania miejsce postojowe, ponieważ wjazd będzie odbywał się na pilota i tutaj myślę, że to jest bardzo ważne, przez szlaban.
Budynek w części parterowej będzie pozbawiony barier architektonicznych, z energooszczędnym oświetleniem oraz monitoringiem. Koszt inwestycji to siedem milionów złotych. Źródłem finansowania przedsięwzięcia jest między innymi Fundusz Dopłat w Banku Gospodarstwa Krajowego w ramach rządowego programu bezzwrotnego wsparcia budownictwa mieszkaniowego. Wykonawcą jest przedsiębiorstwo budowlane Kroll z Kłodawy. Prace budowlane rozpoczęły się w marcu tego roku, a ich zakończenie planowane jest na czerwiec przyszłego.